Witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was test marki Rare Beauty, która pojawiła się w Sephora Polska. Marka Seleny Gomez. Wiem, jak bardzo prosiliście o test tej marki, a że paczka od Sephory przyszła bardzo kozacka, naprawdę wiele produktów do przetestowania, za co jestem bardzo wdzięczna, ponieważ będę mogła dla Was wykonać taki makijaż, wiecie, tylko tą marką. Co prawda nie mamy cieni do powiek, jest jeden cień, taki bordoburak, umówmy się, no ale nie wiem, co z tego wyjdzie, zobaczymy, zobaczymy. Wiele z Was jest bardzo podekscytowanych, ponieważ marka ma w sumie fajną ideologię, że podkreślajmy to, co mamy najpiękniejsze, że to, co mamy niedoskonałe, jest idealne. I fajne również jest to, że Selena Gomez przeznacza procent ze sprzedaży tych produktów na walkę ze zdrowiem psychicznym. To też jest fajne. To też jest fajne i to nie jest tam jednorazowa akcja, ale wiem, że stale są odprowadzane właśnie jakby pieniądze ze sprzedaży tych produktów właśnie na cele dobroczynne. To się ceni. Dobra, ja już się nie mogę doczekać tych produktów, więc zapraszam Was serdecznie na ten test. Przyciągnęłam Was bliżej do siebie, żebyście mogli widzieć wszystko jeszcze lepiej. Marka Seleny Gomez nazywa się Rare Beauty. Słowo rare oznacza rzadko spotykany. Podoba mi się to, a wymawia się to trochę tak jak wiecie, rare. <laughs> Marka ta, stworzona przez Selenę Gomez, rzuca wyzwanie nierealistycznym standardom, które istnieją w branży beauty. Czytałam troszeczkę ideologię i tego, dlaczego powstała ta marka. Z tego, co między wierszami przeczytałam, Selena sama borykała się z załamaniem trochę psychicznym poprzez presję branży beauty, ale nie tylko myślę beauty, bo Selena jest piosenkarką, nie wiem czy aktorką, wydaje mi się, że chyba też troszeczkę gdzieś tam grała, ale mogę się mylić. Powiem tak, nie jestem na bieżąco z Seleną Gomez, nie śledzę jej kariery, ale starałam się nadrobić odrobinę zaległości, żeby co nieco przybliżyć Wam tutaj o tej całej sytuacji. Przez to, co robi i przez to, że jest osobą publiczną, była uciskana i chciała dążyć do kanonu piękna, przez co chyba zaliczyła załamanie nerwowe i wcale jej się nie dziwię, ponieważ presja wywierana przez otoczenie bywa często bardzo trudna. Nieraz powtarzam Wam na moim kanale, że nie ma osób idealnych i nie ma osób, które byłyby, nie wiem, perfekcyjne, idealne, świetnie się wysławiały, perfekcyjnie znały angielski, idealnie wyglądały. Każdy z nas jest niedoskonały na swój sposób i to jest właśnie fajne, dlatego że dążenie do perfekcjonizmu może nas naprawdę doprowadzić do depresji. Ja się wcale tego nie dziwię. U nas w naszej branży też tak jest. Ludzie wymagają od nas, widzowie, żebyśmy byli coraz lepsi, bardziej perfekcyjni, żebyśmy pokazywali świat coraz bardziej w świecie HD, żeby wszystko było pokazywane z bliska, a to niekiedy wywołuje bardzo dużą presję, szczególnie na twórcy. Ja zawsze stawiałam na to, by być przede wszystkim sobą.
by być tą nieperfekcyjną, nieidealną Martą i jeśli mnie akceptujesz, to spoko, jeśli mnie nie akceptujesz, to też również jest spoko. Niektóre rzeczy przyszły z wiekiem, muszę Wam powiedzieć, ale dobrze mi z tą świadomością na chwilę obecną. Pewnie, że jestem jedną z tych kobiet i pewnie, że jak każda gdzieś tam mam kompleksy. I makijaż ten ma być właśnie takim uzupełnieniem Waszej osobowości, co mi się super podoba, więc może nie przeciągając, zacznę aplikować te produkty i co nieco więcej Wam o nich opowiadać. Na pierwszy rzut, słuchajcie, mam tutaj bazę rozświetlającą do twarzy. <laughs> Tu jest napisane ultra lekki podkład w żelu bez silikonu, wzbogacony ultra drobnymi perłami. Ktoś tu się chyba trochę pomylił w tłumaczeniu, bo jest to baza, nie podkład. Żelowy podkład bez silikonu na bazie wody, chyba że chodziło o podkład na zasadzie, że coś jest pod spodem. <laughs> Nawilża, rozświetla, lekka formuła jest wzbogacona ultra drobnymi perełkami dla uzyskania efektu błyskawicznego rozświetlenia. Produkt ten kosztuje 139 zł. Ceny są takie troszeczkę jak Fenty Beauty. Ja lubię takie produkty aplikować na boczną część twarzy. Podoba mi się to, że efekt jest takiej mokrej skóry, a nie jest właśnie przesadny. Lekko się klei, więc jest obiecujący przy tym. Dam odrobinę na czoło. Bardzo fajny glow, bardzo mi się podoba ten efekt i podoba mi się to, że skóra jest leciutko lepka, więc jest naprawdę obiecujący. Ja takie produkty bardzo lubię, ale lubię właśnie, gdy nie są one tak mocno nachalnie metalizowane, jeśli rozumiecie, o co chodzi. Dobra, przejdźmy do podkładu, bo wiem, że on Was bardzo interesuje. Podkład dostałam w dwóch odcieniach i jest to innowacyjny, oddychający podkład, który łączy w sobie uczucie lekkości serum i średnie krycie, dzięki czemu można go nakładać warstwami. Dostępny w 32 odcieniach. Super płynna, przypominająca serum konsystencja podkładu ułatwia nakładanie i blendowanie podkładu, wyrównując kolor skóry i wygładzając pory. Nie zatyka porów, nie ciastkuje się. Dostałam go w dwóch odcieniach, ale obawiam się, że żaden z nich nie będzie dla mnie idealny. Oczywiście pokażę Wam, jak to zawsze bywa, jak prezentuje się właśnie na linii żuchwy. Słuchajcie, on jest w takim aplikatorze. Tak wygląda na mojej skórze odcień 180W. I drugi mam 160C i chyba pójdzie ten 160C. Zdecydowanie fajniej, że jest chłodny, ale ten jest dla mnie za żółty, a ten jest... Oba są za jasne. To wiemy na pewno. On ma taką lekką konsystencję. Najpierw zobaczymy sobie, jak wygląda krycie. Jest taki śliski pod palcem.
Bardzo, bardzo lekko leży. Bardzo lekko leży. Ma taką... Coś tu się tam ślizga, więc tak wiecie, nie wiem, czy będzie stygło, ale podoba mi się. Podoba mi się, jak to wygląda. Pozwolę sobie zaaplikować na pozostałą część twarzy gąbeczką, ponieważ jestem bardzo ciekawa, jak będzie się aplikował gąbką. Jednak ma w sobie coś takiego, co niestety, ale ja przyciemnię Wam, żebyście to widzieli. Nie wiem, czy to przez kolor, ale on ma tendencję do podkreślania suchych skórek. Ponieważ ja mam gładką strukturę nosa, ale on się zaczepia o wszelkie nierówności i muszę Wam powiedzieć, że jest to bardzo mocno widoczne na oko. No to, że wyglądam jak trup, to jest jedno, no ale podkład jest zdecydowanie dla mnie za jasny. Podkład kosztuje 155 zł, więc jest to taka cena typowo sephorowa. Nie wiem, czy jest to ulubione moje wykończenie podkładu. Być może, że kolor też, wiecie, jeśli nakładacie zbyt jasny kolor podkładu, to niestety, ale jest coś takiego, że pigment, który jest zawarty, jest taki dosyć bardziej mączny. Wtedy on może podkreślać właśnie, jeśli macie jakieś suche skórki, ale ja nie jestem osobą, która ma te suche skórki, a tutaj po prostu zauważam, że on na powierzchni nosa pozostawia takie właśnie takie suche farfocle. No, nie umiem tego inaczej, bardziej profesjonalnie określić. Przejdźmy do korektora. Korektor też mam w dwóch odcieniach. Jeden z nich to jest 130N i 170W. Oba też będą dla mnie za jasne i chyba zdecyduję się na 170W. On będzie wtedy bardzo żółty, ma taką kopytko takie. <laughs> Fajnie to wygląda. Bardzo ładnie wygląda ten aplikator. Co jest napisane o tym korektorze? Lekki, nawilżający korektor bez efektu ciastkowania zapewnia długotrwałe, średnie i pełne krycie, rozświetlając skórę, zapewniając jej pełne blasku wykończenie. No dobra. Damy go w takiej zachowawczej ilości. Ja zawsze przeciągam korektor na powiekę ze względu na to, że ja mam bardzo przebarwioną naturalnie. Wow, będę człowiekiem mąką.
Muszę Wam powiedzieć, że korektor mi się bardzo podoba. Wygląda naprawdę fajnie, ma fajne krycie. Nawet bym się skusiła na to, żeby dokupić sobie jeszcze po prostu ciemniejszy odcień, no bo te są dla mnie zbyt mączne. Ale ma fajne krycie, bardzo wyrównujące krycie. Zauważyłam już po dwóch produktach, że po prostu jest bardzo dużo pigmentu, ale to jest na plus, nie na minus. Płynny rozświetlacz, czuję się podekscytowana. Nie wiedziałam nawet, że występuje aż w tylu odcieniach. Mamy aż 8 odcieni dostępnych. Ja go dostałam w odcieniu Mesmerize. Jakkolwiek to brzmi, to jest taki rose gold. Mam nadzieję, że nie będzie za ciemny. Dobra. Nałożę gąbeczką na szczyt kości policzkowej, bo jestem go bardzo, bardzo ciekawa. Ładnie wygląda. Ładnie się rozkłada gąbką, a to też o nim dobrze świadczy. Podoba mi się, że jest to taka tafla, a nie jest to taki czysty metal, co ma dawać efekt mokrej skóry. No dobra, podoba mi się, jak to wygląda. Ten rozświetlacz jest w cenie 125 zł. Zauważyłam, że nie ma bronzera, ale są róże w kremie. Ja uwielbiam róże w kremie. Mam go w dwóch odcieniach. Jeden to jest Love, drugi to jest Joy. Jeden jest ciemniejszy, drugi jaśniejszy, więc postaram się uzyskać właśnie taki efekt troszeczkę jak po konturowaniu, czyli dam sobie tak, jakbym dała kontur mniej więcej. Nie wiem, z czym to się je. Jest też pędzelek w ogóle bardzo fajny, bardzo taki skośny i postaram się nim tutaj rozpracować ten róż. O, w mordę, jaki mocny! Tak prezentuje się kolor Love, a teraz nałożę na centralną część policzka kolor Joy, tak dobrze powiedziałam, Joy. I tym razem już zbiorę z ręki, nie nałożę ciapkami. Bardzo są intensywne, ale pięknie budują kolor. Ten kolor mi się zdecydowanie bardziej podoba. Słuchajcie, nie ma w zestawie pudru tutaj utrwalającego, więc użyję swój. Ani nie ma rozświetlacza, więc pozwolę użyć sobie rozświetlacz, mój ulubiony zresztą, który też jest już dostępny właśnie na Sephora Polska i to jest Papagraph. Ten zestaw, który zawsze zapominam, jak się nazywa, Sublime Skin Highlighting Trio, tak. Ja sobie pomieszam ten róż i to złoto.
Po dodaniu rozświetlacza wygląda to zdecydowanie lepiej i jeszcze puder. Puder, który użyłam, to jest Paese Puff Cloud, taki delikatny, nieingerujący. Zauważyłam, że ten podkład dosyć mocno stygnie, więc może co niektórzy nie będą potrzebowali go usztywnić, chociaż ja sobie nie wyobrażam, że miałabym nie usztywnić szczególnie tej okolicy oka mojej. No dobra, korektor też stygnie, ponieważ zamienia się w taką gumę na powiece. Teraz to czuję coraz mocniej. Więc może być też fajna jako w sumie baza pod cienie, tak sobie teraz myślę. No dobra, przejdźmy dalej. Makijażu oka dzisiaj nie poszalejemy, ponieważ mam tylko jeden kolor i mam eyeliner, więc myślę, że na tym głównie będę bazować. Już tutaj Wam mówię, w jakiej cenie są te cienie w kremie. Występują w 5 odcieniach. My otrzymaliśmy chyba ten Nearly Berry, tak. On tutaj w ogóle na stronie wygląda totalnie inaczej niż na żywo. To taka mała uwaga, jakbyście planowali zakupy online. Pozostałe odcienie są takie bardzo użytkowe i bardzo dzienne. My dostaliśmy te najmniej, że tak powiem, użytkowe. No zobaczymy, jestem sceptycznie nastawiona, ale zobaczymy, bo jestem bardzo ciekawa, może się sprawdzi jako baza pod takie cienie. Nałożę sobie tak zachowawczo, zachowawczo bardzo mocno. Cofam to. Bardzo mi się podoba ten kolor. <laughs> Bardzo mi się podoba ten kolor. No dobra, zróbmy coś, jak to mówią, nie w naszym stylu. A wiem, że lubicie, jak eksperymentuję z makijażem. Myślałam, że może będzie tutaj się wybijała drobinka, ale totalnie po roztarciu daje taki efekt soft matu. To mi się bardzo podoba, ponieważ tutaj wygląda na taki metaliczny, a tutaj po roztarciu daje taki efekt soft matte, więc to mi się akurat bardzo, bardzo, bardzo podoba. Totalnie to cofam. Ten cień jest po prostu przepiękny. Uwierzcie mi, że tutaj on wydaje się być taki metaliczny i mam tak, dobra, co, metalicznym całym po powiece, ale jest to taki soft matte. No jest czad, kolor też mi się bardzo podoba, wbrew pozorom jest bardzo użytkowy, można z nim uzyskać taki efekt smoky. Taki mój protip to jest rozcierajcie go sobie właśnie puchatym pędzelkiem, a żeby uzyskać łagodniejsze przejścia, kapka korektora takiego prawie suchego na czysty pędzelek i tutaj można ładnie sobie doprecyzować te przejście i naprawdę tylko tym jednym cieniem No, fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda i bardzo mi się wbrew pozorom to podoba. Ok, czas na eyeliner. Eyeliner jest taki, troszeczkę z niego cieknie. Tutaj, o, trzeba go wytrzeć, ponieważ zauważyłam, że lubi sobie dobrze pocieknąć. Może to jest kwestia tego, że jest nowy i musi się ułożyć, ale zakończony jest pędzelkiem. Zrobimy krechę. Muszę powiedzieć uczciwie, że się obawiałam tego aplikatora, ponieważ jest ogromny, natomiast jest niesamowicie precyzyjny, świetnie mi się nim malowało, podoba mi się i czuję ulubieńca. A wiecie, że ja jestem bardzo wymagająca, jeśli chodzi o eyelinery. Tak więc jestem naprawdę bardzo zadowolona. Tak to wygląda. Dokleiłam dosłownie tylko kilka kępek, wytuszowałam rzęsy i muszę Wam powiedzieć, że dobrze czuję się w tym makijażu, fajnie to wygląda, czyli idzie wykonać makijaż bez cieni pudrowych, zdecydowanie. Słuchajcie, kilka produktów do ust, chcę Wam pokazać wykończenia, sama nie wiem, na które się zdecyduję. Mamy tutaj balsam do ust, taki neutralny w kolorze, który jest bardzo mocno napigmentowany w takim neutralnym odcieniu. Mamy taki balsam delikatnie napigmentowany, który by tutaj chyba najbardziej pasował kolorem, zdecydowanie do tego makijażu. Oraz dwie pomadki, które mają taką specyficzną konsystencję musu. Jedna z nich jest bardzo taka też neutralna, ale ciemna, a druga jest taka ruda. Nie do końca mi odpowiada kolor. Tak to wygląda. Jak widzicie, najchętniej bym tutaj widziała nude usta po prostu do tego makijażu. Ale może już jak robimy test, to robimy test i pójdziemy właśnie w ten taki błysk, ale muszę wykonturować moje usta i obrysować je kredką. Mam tutaj kredkę z Makeup Forever 718 i wezmę ten balsam do ust koloryzujący. I na sam koniec jest też taka mgiełka utrwalająca, która jest taka trochę dwufazowa. Zobaczmy jak aplikator.
No dobra, czas na podsumowanie dzisiejszych wszystkich produktów. Użyłam prawie wszystkiego. Nie użyłam kredki do brwi, która jest też z takim żelem na końcu, ponieważ ja moje brwi podkreślam w dosyć specyficzny sposób i nie sądzę, że to i to mogłoby dać mi ten efekt, który lubię, dlatego od razu się poddałam i zrezygnowałam z tego. Zacznijmy od bazy rozświetlającej, która jest naprawdę świetna. Pięknie rozświetla tą skórę, przygotowuje ją do makijażu, bardzo mi się podoba i na pewno będę jej używać. Co do podkładu. No to troszeczkę Was zmartwię, ponieważ podoba mi się krycie, no fakt, że dzisiaj czuję się jak człowiek trochę mąka, bo kolory są kompletnie nietrafione, jeśli chodzi o mnie, ale nie mam o to, broń Boże, pretensji żadnych ani do nikogo. Najbardziej co mi przeszkadza to to, że ten podkład wyciąga suchość ze skóry oraz bardzo mocno podkreśla meszki włosowe. Ja tutaj mam bardzo dużo włosków na twarzy, szczególnie tutaj na linii żuchwy i one po prostu są na wierzchu i to jest zasługa tego produktu. Jeśli nie macie suchych skórek, to ten podkład podkreśli Wam te suche skórki. Myślę, że mogłabym spróbować mocniej nawilżyć skórę i po prostu zaaplikować go pędzlem w dużo mniejszej ilości niż go nałożyłam, ponieważ z tego co wiem, to tam jest napisane, żeby aplikować go w jednej kropli i rozprowadzać na całej twarzy. Natomiast no, ja lubię aplikować podkład tak jak ja lubię i musiałabym mu dać drugą szansę i drugie podejście, ale nie czuję, żebyśmy się pokochali. Co prawda dzisiaj planuję sobie pochadzać cały dzień w tym makijażu i później wrzucę Wam jeszcze na sam koniec, jak on się utrzymał po tych 8-10 godzinach, bo chciałabym zobaczyć po prostu, jak z długotrwałością tego podkładu, może potem on się zacznie wtapiać i zanikać ta suchość skóry, więc na pewno pokażę Wam, jak to się utrzymało. Tutaj w świetle studyjnym wygląda to bardzo dobrze. Natomiast no, trochę martwi mnie wyciąganie tej suchości ze skóry, która jej nie ma i to jest bardzo zastanawiające. Co do korektora, jestem nim zachwycona, jest piękny, naprawdę jest świetny, świetnie kryje, pięknie wygląda w okolicy pod okiem, ujednolica, bardzo fajnie, bo delikatnie przystyga, jego konsystencja jest taka lekko gumowa, trochę mi przypomina korektor z Fenty, który też tak bardzo lubię, więc na pewno będę używać te korektory, ponieważ są naprawdę bardzo fajne i godne Waszej uwagi. Produkt, którym się wszyscy jarają i wcale się nie dziwię, mówiąc tak bez ogródki i bardzo bezpośrednio, to są róże w kremie, bo są naprawdę przerewelacyjnie napigmentowane. Ledwo domyłam rękę, z której czerpałam. W ogóle jestem jeszcze zarąbiście zachwycona tym pędzlem do konturowania, do aplikacji różu. No coś pięknego, po prostu pędzel to jest mój totalny ulubieniec tej kolekcji. Jeśli chodzi o róże, to muszę dokupić sobie jeszcze ze dwa odcienie inne, ponieważ co do tego odcienia Love, niekoniecznie on mi bardzo mocno pasuje, ale uważam, że ten kolor na przykład świetnie mi tutaj uratował tyłek, jeśli chodzi o konturowanie jakiekolwiek, bo tym bym się nie dała rady wykonturować. Fajnie, że są dwa odcienie, bo zrobiłam taki efekt drapingu na twarzy i to jest fajne, ale róże są przeboskie, naprawdę są świetnie napigmentowane i naprawdę wystarczy troszeczkę tylko dać na policzek i bardzo mi się podoba, że pigment jest tak niesamowicie dobrze rozłożony, że nigdzie nie ma plam, pomimo tego, iż tutaj widzieliście, no tak nałożyłam tak odważnie trzy kropki i byłam wow, za dużo! I produkt jest naprawdę świetnie napigmentowany, będę używać, totalna petarda. Bardzo również podoba mi się rozświetlacz w płynie. Dobrze, że jest dużo innych kolorów, bo chciałabym sobie dokupić jeszcze z dwa różne odcienie. Bardzo mi się podoba konsystencja, to jaki daje błysk, mokry finisz, wykończenie, aplikowany gąbką, nie rozwala podkładu, więc na duży plus. Początkowo byłam bardzo negatywnie nastawiona do tych cieni w kremie, ponieważ tutaj one w opakowaniu dają taki efekt metaliczny. Strasznie mi się podobają, strasznie mi się podobają, są świetnie napigmentowane, można długo z nimi pracować, zastygają, ale można z nimi dłużej popracować i też bardzo ładnie, równomiernie rozkłada się ten pigment na powiece. No coś pięknego, muszę koniecznie dokupić sobie jeszcze parę odcieni tego produktu, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Do eyelinera też podeszłam sceptycznie ze względu na swoją grubą końcówkę, ale nic bardziej mylnego, ponieważ jest on szerszy u podstawy i węższy na samym końcu i można nim narysować bardzo precyzyjną krechę, a wiecie, że ja kocham kreski w makijażu, chociaż rzadko widzicie tutaj kreski, ponieważ no muszę się wyżyć przy testach palet na pełnym cieniowaniu, więc do takiego makijażu, gdzie jest tylko jeden właśnie cień i do tego krecha, eyeliner zdecydowanie też ląduje w moich ulubionych produktach i wartych polecenia. Co do produktów do ust, nie skradły mojego serca, nic mi nie urwało, natomiast ten błyszczyk jest całkiem fajny, daje efekt bardzo naturalny, to mi się akurat w nim podoba. Podejrzewam, że gdybym nie obrysowała tutaj ust, to nie mogłabym ich mocniej zdefiniować, a zależało mi na tym, dlatego też użyłam konturówki. Bardzo mi się podoba ten odcień, choć straszy w opakowaniu i myślimy sobie, że będzie bardzo mocny. Wygląda bardzo ładnie na ustach. Ma też bardzo przyjemną, taką lekko gumową konsystencję, ale nie klejącą się, dzięki czemu mamy wrażenie, że te usta są potężnie nawilżone. Nie używałam tego balsamu, ale na pewno w którymś filmie go też przetestuję. Natomiast nie podobają mi się te pomadki. Nie lubię pomadek po prostu w konsystencji musu, które nie dają pełnego krycia. Ale może się skuszę na jeden kolor i może na ten, ponieważ no ten rudy odcień, nie przepadam za rudościami na ustach, dlatego tutaj akurat mówię dziękuję. Bardzo ciekawy pomysł na taki puszek z pudrem rozświetlającym. Dosyć mocno opcja fancy pancy, ponieważ produkt jest dosyć drogi. Natomiast nie jest to taki produkt, który jest niezbędny, ale jeśli szykujecie się do ślubu i na przykład potrzebujecie i puszka takiego rozświetlającego do ciała, na przykład na dekolt, może to bardzo fajnie wyglądać, i bibułki matujące, to możecie się skusić. Chociaż szczerze, szczerze Wam powiem, Idzie kupić takie produkty dużo taniej i niekoniecznie za tak wysokie pieniądze. Tak prezentuje się mój test marki Rare Beauty. Mam nadzieję, że podoba Wam się makijaż, który dla Was przygotowałam. Bardzo bym powiedziała, jestem sama zaskoczona, że to tak wyszło, bo jak zobaczyłam, że jest brak cieni kompletnie, to mówię, a dobra, to wezmę sobie jakąś tam swoją paletę i będę działać i tak dalej, więc bardzo jestem przyjemnie zaskoczona właśnie tym cieniem w kremie, że dał on aż taki efekt i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Słuchajcie, pokażę Wam się również po iluś godzinach, nie będę może nagrywać jakiegoś tam podsumowania, ale zdecydowanie za chwilę, jak tylko rozłączę kamerę, udam się do światła dziennego, by też nagrać Wam przebitki, jak make-up wygląda w świetle dziennym, byście mogli to zobaczyć. A w sumie na tym etapie już się z Wami pożegnam. Życzę Wam miłego dnia, dzięki, że oglądaliście i do następnego. Trzymajcie się, hej!
Maybe I can call you friend of love. Maybe we can find a way to merge that. Maybe I can call you friend of love. Maybe we can find a way to merge that. Maybe I can call you friend of love. Maybe we can find a way to merge that.